Dzień dobry, witam wszystkich uprzejmie. Zapraszam Was na nową serię z cyklu Alchemia z Bartkiem, Alchemia Duszy, jak już mój kanał na Instagramie się nazwał, jak też już nazwałem mój kanał na YouTubie. Na tym kanale ogólnie tutaj chciałbym z Wami przejść przez tak zwaną alchemię wewnętrznej przemiany. Ja również przeprowadzam tą alchemię z moimi klientami, jeśli pracujemy nad rytuałem, z niektórymi, z tymi, którymi trzeba. Proces alchemii dzieli się na 7 etapów. Jest to kalcynacja, jest to rozpuszczanie, rozdzielanie, koniunkcja, fermentacja, destylacja oraz koagulacja. Te etapy składają się na wielkie dzieło. Chciałbym, żeby to wyglądało tak, że najpierw będzie zapoznawcza jakaś tam, powiedzmy, zapoznam Was z danym tematem, na czym to polega, z czym to się je. No i następnie jak możemy to zrobić. Będę pod każdym filmikiem się starał Wam, przynajmniej na mojej grupie i na moim profilu, dam zdjęcia co do tych ćwiczeń, a tutaj w trakcie filmiku Wam je wszystkie przeczytam, można sobie zawsze stopować i odpowiadać na te pytania również w dzienniczku. Wszystko, z czego Was będę też uczył, to jest z książki Alchemia, praktyczny przewodnik pracy z Twoją energią. Jest to taka książka napisana przez Studio Astropsychologii Karen Fraser. I tutaj z tego się będę posiłkował oraz również starał się moją własną wiedzą, doświadczeniem Was wesprzeć i opowiedzieć Wam, jak te etapy wyglądały u mnie. <clears throat> 7 etapów alchemicznej transformacji następuje jeden po drugim. Oznacza to, że należy ukończyć dany etap, aby przejść do kolejnego. Tak, bo one się zazębiają jak gdyby, tak? Każdy z osobna służy Twojemu rozwojowi, a wszystkie razem prowadzą do osobistej metamorfozy. I jest to po części też takie dzieło, które każdy mag na swojej drodze powinien również wykonać. W kolejnych rozdziałach zagłębimy się w to, jak poszczególne etapy wpłyną na Twoje ciało, umysł i ducha, a także sposób pojawiania się w świecie. Zanim jednak przejdziesz do konkretnej pracy, zapoznaj się z poniżej podstawowymi informacjami. I dzisiaj będzie część pierwsza, czyli kalcynacja. Kalcynacja to jest spalanie, faza nigredo, faza spalania, faza czernienia. Jeśli mamy na przykład... Tutaj czekajcie chwilkę. Mamy tutaj te Palo Santo, tak? Może Wam pokażę na takim przykładzie świeżego. Ja sobie tutaj biorę do ręki Palo Santo.
I to jest piękne Palo Santo, tak? Ładnie sobie pachnie. Co się dzieje, jak ja zaczynam je palić? Co się dzieje, kochani? Po pierwsze, wytwarza się temperatura, czyli wytwarza się energia. Po drugie, ono zmienia swoją dotychczasową formę, tak? Ono teraz po niej, tak samo wy rozniecicie swój wewnętrzny płomień, ten wewnętrzny płomień przemiany. Go roznieca przede wszystkim różne czynniki. To mogą być chęć, wasza wewnętrzna chęć przemiany, tak? To może być jakieś ważne wydarzenie w życiu, które sprawi, że już nigdy nie będziecie tacy sami. Itp. itd., tak? To może być, zazwyczaj jest jakiś czynnik wyzwalający, tak? To może być właśnie wasza chęć zmiany lub jakiś czynnik zewnętrzny. I co się dzieje? Te Palo Santo już nie jest takie, jakie było na początku, tak? Czyli tutaj następuje spalanie. A propos Palo Santo, Palo Santo przyciąga nam bardzo fajne, pozytywne emocje, energię. Kalcynacja to pierwszy etap procesu alchemicznego, który nazywam rozniecaniem ognia, czyli tutaj nam chodzi o rozpalenie wewnętrznego ognia, taką też mantrą jest a propos ciekawostek Nosferatum Infernum Negra. Nosferatum Infernum Negra. Taką mantrę używamy do rozpalenia wewnętrznego czarnego płomienia na przykład. W chemii polega on na spalaniu substancji na proch. W sztuce osobistej transformacji spalasz. No i co spalamy? Spalamy nasze projekcje, filtry, własne przekonania. Spalamy wszystko, na czym było zbudowane dotychczas, wszystko, na czym mieliśmy zbudowany nasz świat, nasze postrzeganie na świat, tak? Przede wszystkim musisz spalić jakieś negatywne myśli o sobie, tak? Jakieś wyobrażenia na swój temat, które nie są prawdziwe. Wszystko to spalasz, żeby zderzyć się z prawdą. Dlaczego musimy to spalić? Bo nas to blokuje. A co mianowicie nas blokuje? Blokuje nas ego. No i teraz zastanawiamy się, czym jest ego. Ego to jest zbiór naszych myśli, przekonań, tego, to jak my chcemy być postrzegani na zewnątrz przez świat. Ego to jest te twoje małe ja. Ja to nazywam małym ja i to jest fałszywe ja, tak? Ty nie jesteś szczęśliwy, starając się podpasować pod ludzi na zewnątrz, tak? Szczęśliwy jesteś wtedy, kiedy możesz być sobą, tak? Szczęśliwy jesteś, kiedy się cieszysz, szczęśliwy jesteś, kiedy jesteś sobą, kiedy robisz coś, co lubisz i kiedy nikt cię nie ogranicza, kiedy możesz się czuć. Na przykład po co szukamy kobiety w swoim życiu? Po to, że możemy się przy niej czuć naturalnie, możemy się zachowywać tak, jak chcemy, możemy być sobą. Jest to taka odskocznia od tego, że wychodzisz nawet do sklepu czy gdzieś i musisz udawać kogoś innego, tak?
I wtedy właśnie przybierasz te ego. Niektórzy mają mocno przeżarte ego i to w taki sposób, aż że wręcz ego panuje nad nimi. No i tak jest u większości ludzi. To ego steruje nami, a nie my ego. Celem maga jest sprawić, by ego działało na jego korzyść, by ego działało, by to on sterował ego i ego służyło mu, a nie on był sługą ego. Ego to twój zbiór myśli, przekonań na własny temat, jak również filtr, przez który patrzysz na świat. Dlaczego to jest filtr? No bo tak, ja patrzę, jak inni mnie zobaczą, jak inni to odbiorą, jak inni postrzegą i to już jest filtrowanie, tak? Przez to patrzymy jak w lustrze, tak? Jeśli nad nim nie panujesz, ego może przejąć nad tobą kontrolę, w pewnym sensie tworzy ono fałszywą tożsamość, co też jest ważne, no bo tak naprawdę taka zakładanie maski to jest nic innego jak tworzenie fałszywej tożsamości. Pod wpływem określonych doświadczeń życiowych, uwarunkowań relacji i przekonań, to ego jest odpowiedzialne za twoje poczucie ja i pozwala ci postrzegać siebie jako jednostkę oddzielną od innych ludzi. Cierpisz, gdy twoje ego identyfikuje się z fałszywą tożsamością i przejmuje kontrolę. Ale kiedy to ty nad nim panujesz, staje się narzędziem umożliwiającym ci przejawianie w życiu swojego najprawdziwszego ja. I wtedy też jesteś szczęśliwy. Kalcynacja to pierwszy krok w procesie metamorfozy, dzięki któremu ego zacznie pracować dla ciebie, zamiast ty dla niego. W tym procesie dochodzi do rozniecania ognia, przemiany poprzez twoją świadomą intencję lub jakieś zdarzenie zewnętrzne. W rezultacie twoje fałszywe ja obraca się w proch, abyś mógł odrodzić się niczym feniks z popiołów. Proces rozniecania ognia wyciąga na światło dzienne wszystkie negatywne lub niewłaściwe projekcje ego i dekonstruuje fałszywe ja, tworząc miejsce dla prawdziwej, zdrowej tożsamości. O co tutaj chodzi? Otóż, żeby ty pokonać te ego, to ty musisz najpierw nazwać. Tak samo jak na przykład idziesz do spowiedzi i mówią, że musisz nazwać grzech, musisz nazwać słabość, żeby mieć nad nią panowanie. Tak samo ty musisz nazwać te mechanizmy. Co ja robię nie tak? Kiedy te ego nade mną włada? Musisz mieć przede wszystkim świadomość tego, musisz to nazwać, zauważyć, przepracować i zmienić. To jest 5 takich złotych środków. No i nad tym będziemy tu pracować, żeby zmienić to wszystko, tak? Żeby ukończyć te wielkie dzieło i sobie po prostu zainwestować w rozwój umysłu, rozwój ducha, rozwój ciała. Jakie mamy narzędzia transformacji? Z jakich narzędzi będziemy korzystać, tak? Tak jak cieśla potrzebuje młotka i gwoździe, to my też potrzebujemy jakichś narzędzi. No i tutaj będziemy używać medytacji, mantr. Co to jest mantra? Mantra to kontemplacyjne stwierdzenia, na których skupiasz uwagę, oraz dźwięki. Jednym z przykładów są potężne afirmacje jam jest lub bardziej ezoteryczne zdania dotyczące czegoś, co pragniesz kultywować. Wizualizacja, praca z czakrami, zapiski w dzienniku. Każdemu z Was zalecam sobie założyć taki dziennik. Jak ten dziennik powinien wyglądać? Otóż To nie musi być nic nadzwyczajnego. Wystarczy Wam zwykły zeszyt. No ja tutaj akurat moją książkę sobie piszę w tym zeszycie. Zwykły zeszyt, w którym zapisujesz, tak, te wszystkie doświadczenia i tak dalej. I tutaj mamy ćwiczenie pierwsze na etapie kalcynacji. To będzie medytacja. Medytacja kryształowego ognia. Potrzebujecie miejsca, w którym możecie sobie swobodnie usiąść na chwilę, na 15 chociaż minut sami. Jakiegoś kryształu, przez który będzie prześwietlać światło, jakiegoś zapachu, który lubicie. Może być to cynamonowy na przykład. Można sobie dyfuzor wziąć z olejkami lub parę kropel olejku lub jakieś kadzidełko odpalić, tak? I sobie ja na przykład tu mam patchouli. Bardzo lubię ten zapach. Parę kropelek tego do dyfuzora dajemy. Bierzemy sobie kryształ lub kamień, tak żeby przez niego prześwietlało światło. Akurat tutaj tygrysie oko niezbyt się do tego nadaje, więc sobie, nie wiem, wezmę kwarc albo powiedzmy, o, albo ametyst mam w kieszeni. Prześwietla Ci przez ten kryształ światło. Kładziesz sobie świeczkę tak, żeby przez kryształ prześwietlało światło. I co robisz? Ustawiasz kryształ przed świecą tak, aby przeświecało przez niego światło. Spoglądasz na ten kryształ, tak? Skupiasz się na nim, fokusujesz się na nim. Do momentu, aż w Twoim umyśle będzie tylko ten kryształ i spoglądanie na niego. Gdy już dochodzisz do tego stanu, koncentrujesz się na świetle świecy przyświecającym przez kryształ. Wdech przez nos, wydech tak samo przez usta. Oddychasz sobie, aż się odprężysz, wejdziesz w stan medytacji i zadajesz sobie następujące pytania. Sam do siebie możesz sobie zadać każde z tych pytań i jeśli przychodzi Ci odpowiedź lub znasz tą odpowiedź, to po prostu jej wysłuchaj. Nie walcz z nią, nie konfrontuj się z nią. Po prostu ważne jest to, żeby ta odpowiedź do Ciebie przyszła, żebyś Ty tą odpowiedź usłyszał, sam sobie na nią odpowiedz i tyle. Nie musisz z tym nic robić. Zastanów się nad każdą z tych rzeczy i pozwól sobie to jakby mieć gdzieś w swojej świadomości. Pierwsze pytanie. Jak się czuje moje ciało? Drugie. Jaki jest mój obecny stan emocjonalny?
Wsłuchaj się w siebie. Spójrz, zajrzyj w głąb siebie. Jak się czuję, czy jestem zdenerwowany? Czy czuję się lepiej? Czy czuję się gorzej? Czy coś mi siedzi z tyłu głowy, jakieś troski dnia poprzedniego dnia, dzisiejszego? Trzecie, jak bardzo czuję się połączony z duchem? To może być bardzo ciężkie pytanie. I każdy będzie tu indywidualnie umiał na nie odpowiedzieć, bo dla każdego połączenie z duchem będzie czymś innym. Dla jednego to będzie po prostu spokój i wyciszenie, dla drugiego to będzie stan katarzis, euforii. Dla trzeciego będzie to usłyszenie samego siebie w kuluarach krainy cieni. Trzecie, które moje fizyczne praktyki i nawyki mnie unieszczęśliwiają? Czyli co sprawia mi przykrość? Co mnie unieszczęśliwia? Mnie na przykład unieszczęśliwia palenie papierosów, to, że palę, nie umiem ich rzucić. Unieszczęśliwia mnie to, że nieraz mam słomiany zapał, chcę coś zrobić, mam wielkie plany, a moje lenistwo mnie unieszczęśliwia, że nie chce mi się nieraz, kurde, iść i czegoś zrobić, tak? Bo mógłbym coś zrobić lepszego niż iść pograć na Xboxie czasem, tak? Unieszczęśliwia mnie to, że nieraz pozwalam brać emocjom nad sobą górę, podczas gdy jako mag powinienem zawsze je kontrolować i zawsze ja je mieć we władzy. Wiele rzeczy mnie unieszczęśliwia i nawyków. Które moje myśli unieszczęśliwiają mnie lub budzą we mnie dyskomfort. I tutaj zastanów się, jak ty sam do siebie mówisz wewnątrz siebie. Czy jesteś dla siebie swoim przyjacielem, który się wspiera, który mówi sobie, mordo, będzie dobrze, damy radę. Czy sama siebie podnosisz na duchu, czy raczej dokładasz sobie, dokładasz i jesteś swoim katem. Tutaj warto się zastanowić, czy ja jestem swoim przyjacielem w tym monologu wewnętrznym, czy ja jestem swoim katem, czy może robię z siebie ciągle ofiarę i się użalam. Jakich praktyk duchowych potrzebuję lub ogólnie praktyk. Co mogłoby mi pozwolić to zmienić? Może zapiszę się na salsę. Ja na przykład zapisałem się na salsę, chodzę na jogę i już jakoś wypełniam sobie te życie czymś, tak? Już sobie czymś wypełniam. Tak więc jakich praktyk potrzebuję? Co sprawia, że jestem nieszczęśliwy lub niezadowolony? To będzie też ciężkie, ale warto się nad tym zastanowić. Co wzbudza we mnie dyskomfort? Które relacje nie przynoszą mi radości? Co mnie w nich nie satysfakcjonuje? Daj sobie chwilę na zastanowienie, nie rób niczego z uzyskanymi odpowiedziami. Przyznaj tylko, że istnieją w Twoim życiu pewne aspekty, które trzeba zmienić. Przeanalizuj je i zapisz swoje odpowiedzi w dzienniku, jeśli chcesz. Następnie będziemy na kolejnej Na kolejnym spotkaniu z tej części pierwszej z kalcynacji będziemy sobie robić takie coś jak aktywacja czakry podstawy i przezwyciężanie blokad, gdzie zadamy sobie parę różnych pytań do naszego dzienniczka. Dobrze, pozdrawiam Was, mam nadzieję, że Was zaciekawiłem i że będzie Wam się ciekawie tą serię ze mną oglądać. Napiszcie w komentarzach, czy taka seria jest dla Was interesująca, czy chcielibyście dalej w to iść, czy może raczej interesuje Was coś innego.